Dokładnie tak. Dobrze słyszałeś, dobrze przeczytałeś. W tym roku mam zamiar nie planować kompletnie niczego, a skupię się na realizacji tego, co już zaplanowałam wcześniej. Ha! Czyli więcej działania, mniej gadania i analizowania, a działanie, działanie, działanie. Jak mówi RafałMazur, mniej analizuj, mniej planuj, mniej wiary w siebie, a więcej wiary w swoją skuteczność i działaj, działaj, rób, nie rozmyślaj, działaj. Po prostu przejdź do akcji. Stąd moja książka Jak stać się wymiataczem. Tak, dostałam super prezent od Świętego Mikołaja, chyba byłam bardzo grzeczna. Od czego zacznę? Od Tima Grovera, którego poleca i Marcin Osman, i RafałMazur z ZenJaskiniowca, o tym, jak być nieustępliwym i stać się prawdziwym wymiataczem. Zasada, której będę się w tym roku trzymała, to jest zasada, którą ostatnio zrozumiałam, słuchając Dana Peñi w Zen Jaskiniowca, o którym opowiadał RafałMazur, że muszę w końcu przestać przepraszać, bo słuchajcie, jesteśmy wychowywani w takim społeczeństwie i w takich rodzinach, a przynajmniej ja tak byłam wychowana, że człowiek przeprasza za wszystko, niemalże przeprasza, że żyje. Kiedyś moja mama śmiała się ze mnie, że pytam o to, czy mogę zjeść kanapkę, że pytam o cokolwiek, cokolwiek chciałabym zrobić, to pytam, czy mogę to zrobić. I to jest taka postawa przepraszająca i to jest postawa człowieka przegranego. Więc w tym roku skupiam się na tym, żeby mniej przepraszać, kasuję to słowo ze swojego słownika. Wiesz dlaczego? Dlatego, że cokolwiek robisz, jakąkolwiek decyzję w życiu podejmujesz, ona z czegoś wynika. Więc jeśli podejmujesz jakąś decyzję, robisz jakieś działanie, to ono wynika z czegoś wynika, tak? Jeśli ktoś oczekuje od ciebie, że będziesz go za to przepraszał, bo coś, to zamiast słowa przepraszam, po prostu wytłumacz tej osobie, dlaczego twoja decyzja jest taka, a nie inna i czym się kierowałeś. Oczywiście, jeśli masz potrzebę tłumaczenia się, bo tak jak mówię, w tym roku dla mnie będzie najważniejsze to, żeby mieć postawę osoby wygranej. Oprócz tego, że myśleć pozytywnie, afirmacja, planowanie, wiara w siebie i tak dalej, rozwój, nauka, rozwijanie nowych umiejętności, to oprócz tego przede wszystkim przestanę przepraszać po to, żeby móc iść do przodu, bo ten, kto przeprasza, jest na pozycji przegranej, bo on nie będzie myślał o sobie. Jeśli będziesz ciągle kogoś przepraszać za to, co robisz, za swoje decyzje i tak dalej, to nigdy nie pójdziesz do przodu i nie osiągniesz swojego celu.
Dlatego, że przejmujesz się zbyt mocno tym, co mówią inni, co sobie pomyślą na Twój temat i na temat tego, co robisz. Także przestań myśleć w końcu o całej reszcie świata, a zacznij myśleć o sobie. I właśnie ja tak będę robić w tym roku. Będę myśleć o sobie. Oczywiście nie chodzi o to, żeby w coś się wpieprzyć i komuś nabruździć, żeby robić coś złego. Chodzi o to, żeby nie przepraszać za to, że ma się swoje marzenia, swoje cele i że się do nich dąży, że się podejmuje konkretne decyzje, które mają cię przybliżyć do tego. Bo słuchaj, to, że ty wygrasz, to, że twój biznes osiągnie sukces, nie znaczy, że to zadziało się kosztem kogoś innego. To nie jest tak, że wiesz, jak na wadze, że jeśli ty idziesz do góry, bo ty wygrywasz, to ktoś inny musi przegrać, żebyś ty mógł wygrać. Nie, wszyscy mamy równe szanse. Każdy z nas może wygrać. Każdy z nas może zarobić kasę, może być szczęśliwy, może spełnić swoje marzenia. Tylko musisz działać. I pamiętaj, przestań przepraszać za to, że chcesz dobrze żyć. Każdy ma szansę, żeby się wybić, żeby do czegoś dojść. I nie wstydź się tego i nie bój się tego, że ty chcesz walczyć o siebie, o swoje dobro, o dobro twojej rodziny, o przyszłość twojej rodziny. Peace.